Niebieskie auto!
Hej, tato!
Cześć!
Cześć!
Czerwony. Zielony. Niebieski.
Oh yeah!
Żółty.
Dobrze zrobione.
Wyzwanie. Surfowanie na desce.
Wow, patrzcie, co znalazłem! Czerwona deska surfingowa!
Mam zieloną deskę do surfowania.
Mam niebieską deskę do surfowania.
Ja mam żółtą! Iwan, teraz zobacz mistrza.
Ta, prawdziwa mistrzyni!
O kurcze! Iwan, patrz! Tasza i Alex prawie ukończyli challenge!
To była łatwizna.
Wow!
Surfowanie nie poszło nam najlepiej, ale musimy dostać się na koniec basenu.
Tak, gotowa na kolejną porażkę, siostrzyczko?
Cóż, zobaczymy, bracie.
3, 2, 1, start!
Dalej, siostro, dalej, siostro, dalej, siostro!
Dalej, bracie, dalej, bracie, dalej, bracie! Okej, remis. Właściwie było trudniejsze niż myślałem.
Yeah!
Hej, dzieciaki, patrzcie, co znalazłem. Wóz strażacki.
Wow, też muszę sprawdzić.
Wow! Niebieskie auto!
Wiem! Zrzućmy nasze samochody z wież do basenów.
Super, teraz ja!
Ruszajmy!
To było fajne, ale wszystkie auta wpadły w kulki. A jak będzie z tym dinozaurem? U, ale bestia!
Żartujesz, to zajmie wieki.
Iwan, cierpliwości proszę. Szybciej!
To trwa za długo. Przerwa na herbatę. Ua. O, czajnik. Kubeczek. Podkładka. Gotowy na herbatkę.